Rachu ciachu! Minęły cztery lata i po kursie! Gratuluję, bardzo fajny skok. Teraz już sam sobie wszystko, co miałeś zrobić, zrobiłeś. Popracujemy nad strzałą na kursie F S. Gratuluję.
He was waiting for the smile. <laughs> No jednak trzeba uwierzyć. Trzeba uwierzyć. Gratuluję. <laughs> To co, rachu ciachu, nie? Cztery latka i zrobione.
No.
<laughs> Gratuluję. Guziczek wciśnięty. Witam widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj kolejny wywiad z Tomkiem.
Witam.
No, z Tomkiem nie będzie łatwo, bo Tomek nie jest gaduła, tak? To nie jest łatwo się z nim dogadać, ale, ale temat jest arcyciekawy. Temat jest arcyciekawy, który y, ciągnął się przez kilka lat i chciałbym później zinterpretować i powiedzmy podzielić się swoimi doświadczeniami w tej kwestii, ale zanim będę opowiadał, co powinniśmy robić, czego nie powinniśmy robić, to zapytam Tomka, jak to było z jego kursem A F F, który nie był taki codzienny.
No, kurs zacząłem cztery lata temu. <laughs> Wtedy zrobiłem pięć skoków <clears throat> i no, była blokada po piątym.
Ja pamiętam te skoki i pamiętam, że one przebiegały prawidłowo. Jedyne co, to było, że na, na byłeś na, na takim wielkim spięciu, nie? To było takie wszystko, ale prawidłowe reakcje były dobre, to szło wszystko w dobrym kierunku.
Mhm.
I, i co dalej pamiętasz?
No i później po tej spinie yy, przyjechałem chyba jakoś z dwa trzy miesiące. Z, mocno, z mocnym postanowieniem ukończenia tego kursu, ale nie wyszło.
No, smutno się robiło. Chyba ze, ze trzy razy przyjeżdżałeś, co? Jak pamiętam, tych, zaliczyłeś tych szkoleń podstawowych, tych na ziemi, ćwiczeń, wszystkiego. Dużo.
No z dwa trzy razy typowo, jeśli chodzi o zakończenie kursu. No i jeden raz typowo turystyczny. No, bez żadnego ciśnienia.
No. I to był chyba, i to był chyba dobry pomysł. To było fajne.
Mogłem potrenować sobie układanie wtedy.
No i, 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 i co? I właśnie co, co, co dalej? Bo co dla, ta, dla was, skoczkowie, którzy na przykład macie jakieś swoje demony i poblokowaliście się, nie skaczecie, to jest może pewne zrozumienie i wytłumaczenie. Co dalej? Jak jednak nastąpiło to, że w pewnym momencie zechciałeś.
No po pewnej rozmowie w kuchni,
Hmm.
gdzie wyszło motywującej, żebym chociaż ten raz spróbował.
Motywującej,
No i później będzie albo w jedną stronę, albo w drugą.
żeby to zrozumieć.
Albo odpuszczę, albo, albo pójdę dalej, nie?
No i poszło dalej. I właśnie, i właśnie dzisiaj Tomek skończył swój kurs A F F i to w bardzo ładnym stylu.
No i poszło dalej.
Zresztą w ogóle ładnie latał i jeżeli chodzi o sylwetkę i to wszystko, to ja podczas szkoleń podstawowych, jak już przyjeżdżał tutaj, zastanawiając się, czy ma skoczyć, czy ma nie skoczyć, to ja wykorzystywałem to, że jego wygięcie i sylwetka jest taka, że jest lepsza niż moja, w związku z tym na, dla studentów był wzorcem sylwetki, a mimo wszystko się blokował. I tu jest coś, co ja zauważyłem i zauważałem przez dłuższy czas u ludzi, to jest to, że ponieważ nie macie pojęcia, jakie błędy popełniają inni studenci, widzicie tylko materiały, które są zgromadzone w internecie i które zwykle są słodziutkie, albo są bardzo słodziutkie, albo są bardzo krytyczne, a nie ma tego, co jest normą. Normą jest to, że ludzie w swoim tempie robią raz lepiej, raz gorzej i to instruktora kwestią jest to, żeby to wszystko ocenić i tak zdiagnozować, czy ktoś się nadaje, czy nie nadaje, niekoniecznie kiedy robi perfekcyjne skoki. Bo dalej może się okazać tak, że w waszej głowie sobie układacie, że jesteście gorsi niż jesteście. U Tomka, jeżeli mogę oczywiście się podzielić z wami tą, tą informacją, zauważyłem, że jest ewidentny rozjazd pomiędzy tym, co faktycznie robi, jak to umie zrobić, a tym, jak sam to interpretuje, że zrobił. Nie? Czyli jest taka, to jest, to jest jeden, to jest początek do tego, że można właśnie dostać wirusa, nie? Że człowiek myśli, że on się nie nadaje, że wychodzi do gorzej. Ja pokazuję, tłumaczę, ale jeżeli nie pokażę przy okazji jeszcze kilkunastu innych filmów, które przecież Tomek oglądał, jakśmy robili szkolenia, nie? Być może kiedy czas upływał, kiedy mogłeś zobaczyć sobie, jak inni skaczą i że to jest normalny świat, normalne życie, w którym ludzie popełniają błędy i mają emocje, które blokują ich, to dopiero wtedy można sobie zdać sprawę, aha, to może i ze mną jest podobnie, nie? No i co? I czego ty się kurwa bałeś? <laughs>
No moje wyobrażenie skoku było całkiem inne niż to, co później na filmie widziałem, nie?
To jest to. I mamy, słuchajcie, mamy bardzo często rozjazd, nie? I te, te filmy, które są podczas szkolenia A F F, to jest niezwykle istotne narzędzie, w którym zaczyna się ten nasz wyimaginowany obraz nakładać z obrazem, który jest rzeczywistością. Jeżeli jest mniej więcej podobnie to, co widzimy na filmie, z tym, co jest rzeczywistością, którą mamy w swojej głowie, tym odbiciem rzeczywistości, to możemy powiedzieć, że jesteśmy skalibrowani i że mniej więcej możemy oczekiwać od siebie, co zrobimy. I jedna grupa ludzi jest niedoszacowana, ona jest o wiele bardziej bezpieczna, ale nieraz się blokuje i ta grupa ludzi po prostu nie skacze. Co jest dramatem, dlatego że te osoby, które nie doszacowują swoich możliwości, są o wiele bardziej bezpieczne od tych, które te możliwości przeszacowują i myślą, że są lepsi niż są w rzeczywistości. Oni są zagrożeniem, oni się nie zawahają, oni się nie zatrzymają, najwyżej kupią jeszcze parę skoków i pójdą. Najwyżej się pogniewają na instruktora, powiedzą, że to jest chujowy i oni sobie znajdą lepszego. Natomiast ta grupa, która właśnie żyje w wątpliwościach, która, która zastanawia się, czy się nadaje, na, naj, najbardziej wartościowa grupa, jeżeli chodzi o współpracę w, w całym, w całym, całym środowisku spadochronowym, oni wymiękają. Wymiękają z powodów, które są powodami nieistniejącymi. To są tylko powody w głowie. Bo tak jak rok, dwa, czy coś temu mogłeś sobie powiedzieć, dobra, to, to, to jest nie dla mnie, nie skoczę, a jednak się okaże, że, że skaczesz, że ładnie, wszystko wychodzi dobrze, jesteś bezpieczny i można zrobić. Nie, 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 jakąś tam transformację przeszedłeś, to jest, to jest bardzo istotne, ale to jest transformacja natury emocjonalnej. To nie jest transformacja natury psychomotorycznej, to nie jest na, na transformacja, która, nie wiem, może ktoś idzie na operację, żeby się zoperować, żeby móc skakać, nie? To, to nie, to się wszystko tu rozegrało. I tak samo mi się wydaje, właśnie się to rozgrywa u ludzi.
Bardzo dużo mi dało to, że mogłem układać sprzęt.
Znaleźć swoje miejsce i nie mieć tej presji. Tak jak kiedyś Ula mówiła, że odczuwała na przykład podczas swojego kursu A F F. Ja nie miałem żadnych problemów na kursie swoim A F F, <clears throat> bo go nie miałem. Ale Ula odczuwała spory dyskomfort tego, że pod pozorem takiego grzecznego dowiedzenia się, jakie idzie na kursie, w rzeczywistości bardziej to było pokazanie sobie, że się jest lepszym od tej osoby, która jeszcze kursu nie skończyła. Ja nazywam to czasami żerowaniem. Owszem, nieraz jest tak, że ludzie faktycznie są życzliwi, ale życzliwość w takim przypadku najlepsza jest taka, że się nic nie mówi. Tak jak w domu wisielca się nie mówi o sznurze, <clears throat> tak nie powinno się mówić podczas kursu. Czy już skończyłeś, a jeszcze co? No, nie potrzeba. Człowiek jest tak naładowany emocjami, że to nie jest żadna pomoc. I dla niej to było niekomfortowe i wydaje mi się, też to widzę, jak to działa. <clears throat> Kiedyś nagrywałem i tak samo. <coughs> Przepraszam, musiałem przerwać nagrywanie, bo zapało. Nie mam żadnego uczulenia, ale może coś tak akurat tak kwitnie, że siada mi na gardle. Przepraszam, już wracam, wracam do wątku. I to jest jedna z rzeczy, która w interakcji między ludźmi może powodować, że zamykamy się jeszcze bardziej. Tutaj potrzeba pomocy. Jeżeli jest to pomoc instruktorska, to jest super, dlatego że mało doświadczony skoczek, który zostanie po prostu zganiony o, ze swoje zachowanie, albo mu się powie w nieoględny sposób, żeby odbiegł teraz, bo się zajął, zajął się swoimi sprawami, a nie swoją nieudaną terapią. To jest proste, ale jeżeli jesteście doświadczonymi skoczkami, którzy są w takim momencie, to pomóżcie tej osobie, na którą żerują te kurwa e, sępy. Bo sępy się zlatują nad wszystkimi osobami, które właśnie mają jakiś trudny moment. W tym trudnym momencie zamiast pomóc, to sępy kradną dla siebie energię. I trzeba w tym momencie stanąć po stronie takiej osoby, która jest zaszczuta, bo tak, taka jest prawda, że ta osoba jest zaszczuta. Tylko że cały czas, cały czas tylko słyszymy, co ma zrobić, co ma zrobić.
Tomek jeszcze miał tak, że to chciałem do tego na, na, nawiązać do tego, w jaki sposób ludzie nakłaniają do tego, żeby skakać, nie? Co, co, jak to z twojego punktu widzenia wyglądało, a potem znowu już pewnie będę gadał.
Znaczy, w, jak przyjechałem tu we wrześniu z ekipą, no było tam chyba dwa, trzy, trzy turnusy. No to w zasadzie codziennie ktoś pytał, nie? Im większe doświadczenie, tym miał z tym, nie mia-, tym mniej problemów z tym było. Nie, nie skaczesz? Nie. No okej. Ale jak ktoś zaczynał albo gdzieś tam był świeżo właśnie po kursie, to dawaj, dawaj, skaczemy. No wtedy, wtedy jeszcze nie dopuszczałem takich myśli, żeby, żeby skakać. Bo gdzieś, gdzieś jednak sobie postanowiłem, że tego nie będę robił. <laughs> No ale się zmieniło.
Dobrze, że poniechałeś tego postanowienia.
Także dzisiaj po tym, po skończeniu kursu, no jest chęć i taka, taki kop motywacyjny, że jednak to się da zrobić. W co jeszcze rano nie wierzyłem.
No, mi się wydaje, że to może mieć przeniesienie na wiele, na wiele aspektów życia, bo jeżeli ktoś przez kilka lat, tak jak ty, nosi w sobie taki, takiego, takie zgniłe jajo, że czegoś nie zrobiłeś, starałeś się zrobić, ale nie zrobiłeś, że nie mogłeś tego zrobić, nie chciałeś tego zrobić, albo cokolwiek innego cię blokowało, żeby to zrobić, to teraz, kiedy, kiedy rzeczywiście to zrobiłeś, to jest to rzeczywiście kop motywacyjny. O czym wspomniałeś, o tych ludziach, którzy tak zagadują, to jest tak. Nikogo nie zmuszajcie do skoków, nikogo nie nakłaniajcie, żeby łamał swoje granice. Z, z demonami, które w nas są, jest bardzo prosta kwestia. Demony nie są obce, demony są nasze. To jest takie odwrócone odbicie, które musi, musi wrócić do naszego, do naszej całości. Jeżeli to będziemy odpychali, będzie silniejsze. Jeżeli zaakceptujemy, to w tym momencie się odwraca, wchłania do nas i nas wzmacnia. Każdy demon, który będzie odpychany, to jest tylko odwlekanie czasu. Ten demon z jakiegoś powodu się manifestuje i zrozumienie go, przeczekanie, rozpuszczenie go w czasie, rozpuszczenie go, on wziął go na czas, on, wziął, on go wziął na erozję, doprowadził do erozji demona. <laughs> Demon się po prostu ze, sta, ze starości się rozsypał i przestał działać.
<laughs> Przysnął.
Ale normalnie demon wymaga od nas uszanowania tego, żeby zobaczyć, co reprezentuje w naszej, naszej duszy. Nie chodzi mi oczywiście o duszę w takich kwestiach jak, jak nie, nie w szeroko pojętej duszy. Jakie elementy naszego, naszego wnętrza reprezentuje taki demon i dlaczego go wypychamy. Jeżeli zaakceptujemy w sobie tą słabość, ta słabość się odwraca w nas i robi nas, nas silniejszymi. I tak jest z wszystkimi aspektami życia, a spadochroniarstwo być może pozwala na to, żeby przetransponować to wszystko, co wymyśliłeś sobie teraz w spadochroniarstwie i co zrobiłeś, pomimo tego, że poszło ci ciężko, ale, ale ciężkie, zobacz, daje satysfakcję większą. Ale potrafi, będziesz mógł teraz to przenieść, że być może znowu w życiu jak jest tak, że o kurde, nie dam rady, nie dam rady, a jak się okaże, że dajesz radę, że po prostu to trzeba zrobić, Mamy niestety bardzo skomplikowaną psychikę i takie rzeczy, które nam się wydaje, że są dla nas proste, niekoniecznie są proste. Zazwyczaj robimy, potem myślimy. Zazwyczaj najpierw decydujemy, a potem do tego dorabiamy jakąś teorię. I podobnie jest w skakaniu. I zrozumienie tego, jacy naprawdę jesteśmy, z naszymi słabościami, z naszymi, z naszymi mocnymi stronami, znalezienie się w rzeczywistości w taki właśnie sposób, to jest moim zdaniem gra warta świeczki i jest interesująca, jeżeli chodzi o spędzenie naszego życia. Tym bardziej, że zawsze będziemy grzebali, zawsze coś znajdziemy i zawsze będzie nie w porządku i zawsze będziemy znaleźć coś, ale do przodu, do przodu, do przodu. I znowu, jak, jak tylko chwilę puści mi się lejce, kurwa, to jadę. No.
Ja jestem dobrym słuchaczem.
<laughs> Tak, to prawda. W ogóle to żywe złoto, zdróweczko.
Tylko.
Oczywiście to jest Coca-Cola. Mm. Mm.
I kawa.
Pyszniutka. Kawa i Coca-Cola. Moi drodzy, za chwileczkę pojawi się spok. Oczywiście w trakcie, kiedy ten film tutaj, nakrę-, tutaj nakręcamy, to ja nakręciłem to z myślą też, żeby dać elementy, które przeplatałem z tego kursu. Nie wszystkie odgrzebałem, bo tych starych filmów gdzie ja gdzieś mam, ale nie wiem gdzie. Natomiast te nowe są fajniejsze. Tomkowi po prostu się nie podobały stare kombinezony. Poczekał, aż zamówimy nowe kombinezony, żeby dokończyć kurs.
Teraz są stylowe.
<laughs> Teraz są stylowe, można dokończyć kurs.
<laughs>
Wtedy były gorsze. Moi drodzy, ci co mają demony, powiem tak, przyjrzyjcie się im, nie uciekajcie przed nim, nie, nie forsujcie, nie mówcie tego, że coś musicie zrobić. Nie musicie, usiądźcie sobie, poglądajcie sobie, pojedźcie sobie na skoki i nie skaczcie. Bądźcie blisko, uczcie się i nie skaczcie. A w pewnym momencie przyjdzie taki, taki dzień, że nagle będzie, a może bym jednak spróbował, spróbowała. I to jest ten moment, w którym ten wasz demon już się zaczyna rozmydlać. I to jest lekcja, która jest niezwykle istotna w życiu. Spokiem was serdecznie pozdrawiam.
Muszę się jeszcze nauczyć, spoko.
To właśnie na nas jest tak podwójnie. O, tak, tak, tego? O, będzie wyszedł, no.
<laughs> Prawie.
<laughs> Ale możesz guziczek nacisnąć, bo to jest nowa tradycja.